No, poczekaj, Walter.
Śnieg trzeba odgarnąć.
Pokaż. To do środka. A, tata zawsze musi. Uuu, wow! <laughs> Ty rewelacja, dawaj, chodź do środka. Oczywiście buty trzeba odcipać. Ty, tu jest grill. Tu można usiąść. Butów nie będziemy używać. No, ale jest pięknie.
O kurde.
Idziemy śmigać, nie? Zostały cztery godziny jazdy, niecałe. Tam, a tam jest toaleta. Uff. Jest trochę chłodno, nie? Dawaj piątka. No i zabieramy się do jedzenia. Świeczki przygasają, <laughs> zimno się robi. Wiesz, co? Co, co? O, trzeba zjeść.
Ja dwudziestej spać.
<laughs> Ale rzeczywiście, ciemno koniec i trzeba iść spać. No gdzie? Marcel, tata zamarznie, otwieraj! I buty oczep, jak, jak do izby wchodzisz. No. Można się zmęczyć <laughs> wejściem do śpiwora. Teraz tylko na, najgorsze, trzeba poczekać te kilka minut, maksymalnie dziesięć minut, aż się nagrzeje w środku. I wtedy człowiek powoli, powoli chce spać. Nie ma to jak się obudzić w fantastycznych, fantastycznych warunkach. Śniegu napadało. Kapitalne warunki, świeży śnieg jest. No rewelacyjnie.
Czas na herbatkę, ale troszeczkę czasu upłynie, zanim śnieg się roztopi. Tam jeszcze jeden pojemnik z, ze śniegiem mamy. Prawdopodobnie raczej na pewno to będzie za mało. O, ładnie.